Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Jurassic World Alive. I każdy poniedziałkowy odcinek powinien zaczynać się od tego samego, czyli Strike'a. Strike Event, który oczywiście teraz pojawia się dosyć często, co tydzień powiedzmy. I był strike na Indominusa Rexa, później był T-Rex, level trzydziesty, który był najcięższym do tej pory. Później był Brachiosaurus, level dwadzieścia dwa, był banalny. I teraz jest Brachiosaurus level trzydzieści. Z T-Rexem mało to nie przegrałem, ale udało się wygrać. Teraz Brachiosaurem trzeba po prostu wybrać team dinozaurów typowo z potężnymi obrażeniami. Akurat na samym skrzyżowaniu jest nasz złoty inkubator, więc wybiorę po prostu z tych, co aktualnie mam. Nie chce mi się zmieniać. Raz, dwa, trzy, chociaż T-Rexa też można było wziąć. Więc wiecie co? Ja po prostu zmienię. Dobra, mamy walkę. W naszym teamie przeciwko Brachiosaurusowi potrzebujemy co najmniej jednego dinozaura, który ma spowolnienie. Hmm. Żeby oczywiście dać możliwość do atakowania Gorgosuchosowi, jak i też Indominusowi Rexowi. Więc przede wszystkim T-Rex, Gorgosuchus, em, prawdopodobnie ten i ten. Tylko którego zacząć? Od T-Rexa zaczniemy. Mam nadzieję, że się uda teraz. Nightfall. U niego będą dużo obrażenia i też duża wytrzymałość. Głównie dużo H P. I teraz tak, T-Rex na start. Ale coś czuję, że siedem tysięcy trzysta H P to jest mega dużo. Below. Obniżenie prędkości i obniżenie... Nie wiem, czy obrażeń, chyba nie obrażeń. E, shield, po prostu shield. I teraz nas położy? Nie. Sądziłem, że użyję Rampage'a, żeby nas skasować, jednak tego się nie stało. Teraz Rampage? Jest Rampage. Ile obrażeń? Dwa i pół tysiąca, no to nasz Gorgosuchus, jeżeli nie zaatakuje pierwszy, to będzie ciężko. Ale teraz Rampage'a użył. Może użyć pierwszego Super Resistive Strike. Ja użyję tutaj tego kolegi. Potrzebujemy dużo obrażenia, a on shielda ma shielda.
Powiedzmy, że zadamy dużo obrażenia, bo on już stracił. Jest Rampage. Nie przebił się, super. Wygramy to. Też tutaj polecam, jeżeli ma tak below, wykorzystać go. Bo to już jest koniec. I miejmy nadzieję, że siądzie w inkubatorze sporo tutaj D N A do brachiozaura. Nie wiem, czy go stworzymy, ale być może. Jest inkubator. jedenaście tysięcy kasy, przekroczyliśmy sto tysięcy. Wow. Nie dość, dużo kasy, bo trzymałem właśnie na ten event nowy. Sporo D N A do czerwonego. Tutaj nie potrzebuję go. Niepotrzebny. Niepotrzebny. I teraz mnie interesuje nie on. Świetnie. Aż sto pięćdziesiąt do T-Rexa. Lepiej tego nie wziąłem. Ale żałuję, że nie ma tego brachiozaura, bo przydałby się tutaj wbić na nim spory level. Właśnie na wytrzymałość. I on jest gdzie? Prawdopodobnie ten kolega. To jest Brachiosaurus. Tak jest. Jeszcze pięćdziesiąt pięć. Dobra, w tej chwili przejdźmy do bardziej wygodniejszego miejsca, gdzie sobie usiądę i omówimy kwestię naszego power-upowania aktualnych dinozaurów, które mimo wszystko będą super i dodatkowo te, które będą wymagane do stworzenia nowych hybryd. Właśnie w nowym update'cie jeden kropka cztery. Pierwsza rzecz, mamy nowy tydzień, gdzie są nowe dinozaury na evencie. I wśród pierwszych właśnie dwóch, trzech dni mamy Allosaura, Nundosuchusa, Ophiacodona, Tarbosaura i Dimetrodona generacji drugiej. I tutaj powinniśmy się zatrzymać, jeśli chodzi o informacje, które pochodzą bezpośrednio z MetaHuba, który nas informuje, jakie dinozaury będą potrzebne, jak też jakie są nowe, które będą w nowym update'cie jeden kropka cztery, który aktualnie jeszcze nie jest w grze. Prawdopodobnie kiedy widzicie ten odcinek, być może już jest, ale tego nie wiadomo. Ja obstawiam, że będzie on miał premierę tak w środę. To są moje typy. I dinozaury, które wchodzą do gry. Jest to Hatzgopteryx, Quetzalcoatlus, Armabumergagiania, Tupandactylus, Tsungabgipter. Wiecie co, ja sobie podaruję. Po prostu macie tutaj napisane dinozaury nazwy, bo ich są po prostu koszmarne. Te hybrydy, jak i też same dinozaury, które prawdopodobnie istniały w historii, ich nazwy są okropne do czytania.
W każdym razie mnóstwo jest epików i z tego co mi wiadomo, jednego epika będzie można stworzyć z dwóch commonów. Nie będzie potrzebny tutaj żaden epik ani żaden e, dinozaur typu rare, żeby go stworzyć. I dwa nowe, dwie nowe areny dodają. Jest to Lockwood Estate i Aviary. Następne bonusy, które oczywiście wiążą się z nowym update'em, to jest y, Scent Capsules, które oczywiście można otrzymać z naszych y, super dropów. I to jest nic innego jak Incense z Pokemon Go, które będą służyły do lurowania naszych dinozaurów danego typu. Czyli dana kapsuła będzie przyciągała danego typu dinozaury. I ona będzie trwała przez dwadzieścia minut. I będzie można pozyskać tylko raz dziennie taką kapsułę. Chyba że możecie kupić ją bezpośrednio ze sklepu, no to będzie to w większej ilości prawdopodobnie. Eksploracja. Pterozaury od teraz latają w twojej pobliżu. Nie wiem, jak to ma wyglądać, czy będą faktycznie latały i się przemieszczały na ekranie, ale istnieje taka możliwość. Albo po prostu tak napisali. A będą po prostu stały w miejscu. Dimetrodon generacji drugiej i Monolo, Monolopholosaurus generacji drugiej przez chwilowy czas będą pojawiały się na dziko, ale w większej ilości oczywiście. Zdobądź tych dwóch komonów D N A, by stworzyć Monolometrodona, czyli pierwszą legendę, która posługuje się tylko i wyłącznie komonami. O tym właśnie mówiłem wam. I we wrześniu pogoda e, spowoduje, że będą migracje. Czyli o tym chyba wam mówiłem, że tak jak właśnie w Pokemon Go istnieje możliwość migracji różnych dinozaurów. Nie chodzi bardziej tutaj o nesty, ale bardziej o biomy. Całe biomy się przemieszczają tutaj w tym wypadku w naszej grze. Dlatego tutaj no, wrzesień jest miesiącem, który spowoduje tą rotację. I dodam informację odnośnie tego, jakiego typu są nasze dinozaury i przypuszczalnie, jakie będą wymagane dinozaury do ich stworzenia. Przede wszystkim tutaj nasz Alankylosaur. Legendarna hybryda, która będzie składana, stworzona z nowego dinozaura latającego Alanka plus Ankylozaura generacji drugiej. Następnie, tak jak mówiłem wcześniej, Monolometrodon, legendarna hybryda, czyli Monolopholosaurus generacji drugiej i Dimetrodon generacji drugiej. Nodopatotitan, legendarna superhybryda. Nodopatozaur, czyli ten, który potrzebny jest nam do stworzenia naszego Stegodeusa, i Giraffatitan, czyli ten, który był uznawany za nieużytecznego, tak teraz będzie miał superhybrydę. Oraz Diloraicheirus, Unikalna superhybryda z Diloranosaura i Deinocheirusa. Kolejna ciekawa rzecz, jeśli chodzi o doty, czyli damage over time, czyli to, co przypuśćmy ma nasz dinozaur typu Suchotator. I on ma ten atak Lethal Wound, który czasowo obniża dodatkowo obrażenia przeciwnika. Aktualnie to działa tak, że zdaje tam przypuśćmy częściowe obrażenia, yy, chyba przez dwie tury i zanika. I są to obrażenia na wysokości trzystu, może czterystu obrażeń, bo to zależy od dinozaura i od jego levelu. Tak teraz, przy nowym update'cie, to będzie miało lepsze zastosowanie. To znaczy, ten Lethal Wound, w tym przypadku ogólnie jakiekolwiek obrażenia, które powodują tutaj cykliczne obrażenia, w tym przypadku D O T, czyli Damage Over Time, będą obniżały obrażenia em, zależnie od H P. To znaczy, jeżeli nasz Suchotator zada obrażenia właśnie poprzez Lethal Wound i nie zostanie wyleczony, to w tym przypadku, przypuśćmy, minie dwie tury i przeciwnik padnie od razu. Albo trzy tury i padnie od razu. Wszystko zależy od tego, jak oni to wprowadzą. Po tylu turach niewyleczony dinozaur padnie od po prostu obrażeń, które będą powodowały tutaj krwawienie. Także przybliżając jeszcze raz, jakie dinozaury te, które aktualnie mamy, będą potrzebne do tworzenia nowych hybryd. Ankylosaurus, Monolophosaurus, Dimetrodon generacji drugiej oczywiście i Deinocheirus. Więc sprawdźmy, jakie dinozaury są oczywiście podczas tego tygodnia, w tym przypadku tych dwóch dniach. I mamy do dyspozycji Dimetrodona generacji drugiej. Także tutaj można polować właśnie na niego jako jednego z tych, które będą potrzebne. Aczkolwiek oczywiście należy pamiętać, że Nundasuchus służy do stworzenia naszego najlepszego dinozaura typu Rare oraz Allosaurus jest potrzebny do stworzenia naszej legendy, więc tutaj należy no, zdecydować, co się wybiera. I kolejna część tygodnia, czyli od środy do piątku będzie Gorgosaurus, Tyrannosaurus i Irritator. Mój typ z tych trzech to jest albo Gorgosaurus, jeżeli ktoś nie ma odpowiedniego levela Gorgosuchusa, i Irritator, który jest potrzebny do stworzenia Peritatora. W każdym razie tego wyższego, wyższej formy, czyli legendarnego dinozaura z Epika, którego się tworzy. I dzisiaj, czyli w poniedziałek o godzinie szesnastej skończył się tutaj sezon pierwszy w naszej grze Jurassic World Alive. I w momencie, kiedy wbija szesnasta, nasze cyferki na top pięćset zostały zamrożone. Dlatego, żeby po prostu w najbliższych dniach zweryfikować, kto zwyciężył w top pięćset i kto otrzymał odpowiednią nag-, odpowiednią nagrodę. Należy jednak pamiętać, że osoby, które tylko przekroczyły wartość naszych pucharów powyżej czterech tysięcy otrzymają nagrodę. Osoby, które mają poniżej czterech tysięcy pucharów, nie otrzymują nic. Także osoby, które przekroczyły cztery tysiące, mają, z tego co wiem, złoty inkubator, który gwarantuje pięćset D N A typu Epic. A im wyższe stanowisko oczywiście w top pięćset, tym lepsze nagrody. Gratulacje dla każdego z Was, kto osiągnął właśnie taki próg punktowy.
Mimo że się uda w następnym sezonie. Kiedy wejdzie kolejny sezon? Nie wiadomo. Prawdopodobnie do kilku dni. Obstawiam na weekend. Istnieje taka możliwość. I wtedy należy polować oczywiście na pierwsze godziny, bo jak sami wiemy, zmniejszają nasze punkty do trzech i pół tysiąca wszystkich graczy i wtedy możemy spotkać zarówno dobrych graczy, jak i też tych słabych. Więc warto spróbować swoich sił, jeżeli ma się potężne dinozaury. A na chwilę obecną wiem jedno, że posiadam dinozaury, które mogę sparapować, a mimo wszystko nie stracą swojej przydatności nawet po update'cie. Stegodeus. Level dwudziesty, a nawet dwudziesty pierwszy będzie tutaj adekwatny pod każdym względem. czterdzieści tysięcy wydałem na niego, żeby tylko zwiększyć jego obrażenia. <laughs> Prawdopodobnie H P wzrosło, ale tego nie zauważyłem. Następny. Stegoceratops. trzydzieści tysięcy. Just like that. Kasę wydaję na bieżąco. dwudziesty level? Może nie teraz. Na pewno wrócimy z dinozaurami, które potrzebowałem wcześniej, czyli Alozaura wymieniamy na naszego kolegę oraz Tragodistisa. I on jest mega przydatny. Stworzyłem go ostatnim razem, ale zapomniałem włączyć kamery, więc troszkę przegapiliście ten epicki moment. Ale nagrałem kawałek na kamerze. Także mimo wszystko stworzony jest. I co ciekawe, mam aktualnie jeden inkubator. Jak sami wiemy, nasze liczniki pucharków zostały zamrożone. Mimo że nam się zmieniają, one zostały zamrożone dla nich. Na ich tam Excelu zapisane zostały wyniki. I aktualnie czy zdobędziemy więcej pucharków, czy stracimy, nie gra roli. Tyle, żeby nie spaść poniżej trzech i pół tysiąca. A mimo wszystko aktualnie, czy stracimy, czy wygramy, to i tak nam obniżą do trzech i pół tysiąca. Więc możemy zawalczyć jedną rozgrywkę, jedną walkę. Sprawdzając, czy aktualny team ma tutaj pole do wpisu, czy po prostu się sprawdza. Tylko niekiedy jest tak, że po prostu dobiera nam takie teamy, takie dinozaury, które nie współgrają nawzajem. Powiedzmy, że jest ok. Pyk, pyk, pyk. Dobra, zaczynamy od niego. To się naciąłem. On jest szybszy. Dobra. Rampage. Gdybym użył tutaj wcześniejszego ataku, to byłoby kiepsko. Stuna nie może założyć, więc tutaj będzie on się bronił na pewno. Więc ja spróbuję tutaj zagrać inną kartą. Wiedziałem.
Tylko proszę nie stun. Boli. My potrzebujemy spowolnienia mimo wszystko. Potężne obrażenia. On potrafi tutaj zdziałać dużo. Tragodistis. Tak. Minor counter. Wciąż mamy dużo obrażeń, w sensie dużo H P. A ja potrzebuję go teraz już skasować ze stunem, mam nadzieję. Bez stuna. Wyleczenie. Cwaniura jeden. Pytanie, czy nam zada potężne obrażenia kasujące. Nie. Więc jest ok. Punkt dla nas, bo stracił dinozaura, który no, mógł przysporzyć nam sporo problemów. I, i, i możliwe, że tak będzie. Musimy tutaj nie stracić dinozaura, a posłużyć się jakimś. Zaryzykujemy. Gorgosuchus zawsze na propsie, a ja go potrzebowałbym na chwilę obecną. Kolejny tutaj nam go skasuje, chociaż ma szesnasty level. I tak go nas skasuje. Rampage, tak. Na raz. Strajkiem nie da rady. Musimy zagrać ciężką kartą. Gorgosuchus jest po prostu niszczący. Ja go polecam każdemu. W takich sytuacjach wygrywa zawsze. Proszę bardzo. I prawdopodobnie przegramy. Easy peasy. Poprzez krytyk. Kolejny Rampage obniży nam H P do połowy. Albo więcej. I nasze dinozaury są na wykończeniu. Cokolwiek by nie dał, nas wykończy. Zdarza się. Dobra, tyle to było z mojej strony. Weźcie pod uwagę moje rady na przyszłość odnośnie dinozaurów, które należy zebrać podczas tego tygodnia lub te, które należy zbierać. I też wstrzymajcie się poprzez power-upowanie dinozaurów, których nie potrzebujecie, ani tych, których po prostu przydatność może zmaleć, zmniejszyć się. Tutaj naszego Stegodeu-, Stegodeusa można śmiało power-upować. Gorgosuchusa na siedemnasty level, osiemnasty czasami nawet też, polecam. I oczywiście na dwudziesty level można power-upować naszego Indominus Rexa. Także kluczowe dinozaury mogą zostać power-upowane, jednak jeżeli ktoś chce poczekać na nową siłę, na nową energię w dinozaurach, to polecam środa, czwartek i kumulować kasę tyle, ile można. Bo wtedy dopiero być może będzie nowy zasób dinozaurów, które oczywiście mają wejść z update'em jeden kropka cztery. A z mojej strony to ma tyle, dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się. Heja!